Równania kwadratowe z wartością bezwzględną, podpunkt B. Mamy tutaj wartość bezwzględna z x kwadrat odjąć cztery x równa się pięć. Na pewno przypomina nam to rozwiązywanie takiego typu zadań. Wartość bezwzględna z czegoś, powiedzmy, równa się, tak jak tutaj, pięć. Gdyby tego nie widzieć, to jaką wielkością musi być a? Wielkość a albo będzie równa pięć, albo ta wielkość a będzie równa minus pięć. No chyba tutaj nie ma wielkiego problemu. Tylko tak, tu jest literka a, a tu jest całe nasze takie wyrażenie x kwadrat odjąć cztery x. To jest nasza wielkość a z tego, czyli patrząc się na rozwiązanie, czyli x kwadrat odjąć cztery x równa się pięć lub x kwadrat odjąć cztery x równa się minus pięć. To jest zgodnie z tym. Albo jest to równe pięć, albo jest to równe minus pięć. Nie ma żadnych innych warunków, spójnik lub, i to, co wyjdzie tutaj i to, co wyjdzie tutaj, sumujemy, na koniec będzie rozwiązanie całego zadania. Więc po kolei przerzucamy na lewą stronę. X kwadrat odjąć cztery x, przerzucamy, odjąć pięć równa się zero i liczymy deltę. Delta to jest b kwadrat odjąć cztery a c, czyli delta jest równa. Tu jest szesnaście i tu będzie plus dwadzieścia, czyli delta jest równa trzydzieści sześć. Pierwiastek z delty, no to jest równy sześć. I liczymy zgodnie z tym równaniem x jeden oraz x dwa. x jeden to jest minus b, czyli cztery, odjąć pierwiastek z delty przez dwa a, czyli dwa razy jeden. Minus dwa przez dwa i to jest minus jeden. x dwa minus b plus pierwiastek z delty przez dwa razy a, dziesięć przez dwa i to jest pięć. Mamy już minus jeden, mamy pięć. Czyli rozwiązaniem tej pierwszej części jest x należy do zbioru dwuelementowego w kolejności minus jeden lub pięć.
Przechodzimy do drugiej części. Przerzucamy na drugą stronę. X kwadrat odjąć cztery x plus pięć równa się zero. I tu liczymy nową deltę. Delta, czyli b kwadrat odjąć cztery razy a i razy c. Delta jest równa szesnaście i tu będzie odjąć dwadzieścia. Delta jest równa minus cztery. Delta jest ujemna, zatem x należy do zbioru pustego. W tej części rozwiązaniem były dwie liczby, w tej nie ma żadnej, a zatem rozwiązaniem całego zadania w całości są tylko te dwie liczby. X należy do zbioru dwuelementowego, tylko to minus jeden lub pięć. I to jest rozwiązanie tego naszego głównego zadania z wartością bezwzględną.